Zachowałem garstkę męskości. Może to i dobrze. Teraz nie będę musiał się bronić. Bardzo bym chciał pozostać przy jednej idei, ale jest ich zbyt wiele do zbadania. Zachowałem to, co miałem. Resztę porzuciłem. Mimo wszystko jestem mężczyzną, ponadto człowiekiem. Nie. Niech słońce już nad Olimpem nie praży. Niech Apollo zginie za Marsjaszy. Niech Dionizos przerwie swoje latorośle. Niech Olimp upadnie. Aby Demeter mogła mieć korę, aby Syzyf dotoczył swój kamień, aby Narcyz dalej miał swój urok. Tak. Niech Zeus odejdzie i odda Prometeuszowi swoją wątrobę. Niech Posejdon odpłynie i pozwoli Odesowi do domu wrócić. Niech Hades umrze i da przez Styks wszystkim przejść. Nie. Niech księżyc już nad Olimpem nie gaśnie.